To będzie przygoda jak za dawnych lat.
Zmierzam do rosnącego w całkowitym odosobnieniu lasu. Prowadzi tu tylko jedna droga gruntowa, po obu stronach granicząca z bezkresem pól. Cel mojej podróży skrywa pewną tajemnicę. Nieliczni wiedzą, że znajduje się tu brama do podziemnego świata. Podążając wzdłuż skalnej ściany, powinienem odnaleźć wejście do opuszczonej sztolni srebra. Ponoć pod znajdującym się w niej jeziorkiem ukryto korytarz prowadzący do komory pełnej zrabowanych dzieł sztuki. O skarbie dowiecie się więcej z książki Polska Nieprzebyta, którą napisałem wraz z panią operator. Dziś jednak nie będziemy bawić się w Indiana Jonesa. Zamiast tego pokażę wam, jak przetrwać w tym niegościnnym środowisku. Powiemy sobie o tym, co można zrobić, jak się zachować w momencie, kiedy w takiej sztolni nas zasypie. Miejsce nie jest łatwo dostępne, a to samo w sobie już sprawia, że niełatwo będzie nas znaleźć w sytuacji zabłądzenia gdzieś tutaj, w sytuacji wejścia do tych sztolni. No i jeżeli zostaniemy odcięci od wyjścia, czy służby ratunkowe rzeczywiście będą nas szukać? No właśnie, należałoby zacząć od podstaw, a podstawą jest powiedzenie najbliższym o tym, dokąd się wybieramy. Pode mną wejście do sztolni, krzaki, skały, gąszcz. Prawdziwy. Niełatwo tutaj dotrzeć. Są takie sytuacje, kiedy schodzenie jest zbyt niebezpieczne. Tutaj jeżeli pojadę, no mogę walnąć głową o jeden z tych głazów. Znacznie bezpieczniej, kiedy robi się bardziej stromo, jest po prostu przysiąść. Nawet poświęcić spodnie, zrobić w nich dziurę na dupsku, wybrudzić, ale jednak bezpiecznie i stabilnie zjechać, a nie kombinować. Krata. Zamykana na dość długo. No w zasadzie tylko w lecie zostaje otwarta. A to ze względu na nietoperze. Hibernują tutaj, dlatego krata jest zamykana, natomiast w lecie pozostaje otwarta, ale otwarta w ten sposób. <laughs> Nie wiem dla kogo, no ale trzeba się postarać, żeby wejść. Nieraz wspominacie dawne odcinki, mówicie, że klimat to był wtedy, jak były przygody, jak za każdym razem wracałeś po tą kamerę, tylko po to, żeby ujęcie było ładne. No więc specjalnie dla was wlezę tu, a potem wrócę i <laughs> zabiorę kamerę.
Wracamy do dawnych klimatów. No, metoda podpatrzona tak naprawdę u Lesa Strouda. Początki tych wszystkich survivali na Discovery Channel. Bawił się oświetleniem tak jak ja teraz, nosił kamerę, rozstawiał tą kamerę, szedł gdzieś kawał drogi. Później było cięcie w montażu, on wracał po tą kamerę, zabierał ją, tego już oczywiście nie było widać i wy też tego momentu nie zobaczycie. Ruszam dalej. Kolejna krata. Tak wygląda. Malutka bardzo, więc trzeba się naprawdę przeciskać tu, ale tylko na początku, o dziwo. Co jeżeli to wszystko by tąpnęło i zasypało to wąskie wejście? Jest wzmocnione, to prawda, ale nigdy nie wiadomo, w którą stronę skały polecą, tym bardziej, że są tutaj wszędzie. Jeżeli zostałbym odcięty, byłoby naprawdę niewesoło. Popatrzcie. Liczne odnogi, można też iść tam. Równie dobrze. W jaskiniach, sztolniach tego typu oznaczenia mówią nam, w którą stronę powinniśmy iść. To są oznaczenia głównie dla eksploratorów. Jeżeli rąb jest nieprzekreślony, czyli po prostu rąb w okręgu i strzałka, oznacza to, że w tym kierunku przejście dalej jest drożne. Kierunek zwiedzania, nazwijmy to tak turystycznie. Natomiast jeżeli rąb byłby przekreślony w tym okręgu, jeżeli zobaczycie coś takiego tutaj na tym filmie, to będzie znaczyło, że w tamtym kierunku jest ślepy zaułek, po czasie po prostu dalej przejścia nie ma. Nas to dzisiaj za bardzo nie interesuje, dlatego że w tym odcinku mówimy sobie o przetrwaniu w jaskini, która została odcięta od świata zewnętrznego. Nie mam pojęcia, kiedy nadejdzie pomoc. Być może za dwadzieścia cztery godziny, bo przecież powiedziałem żonie, gdzie się udaje. Być może przyjdzie mi czekać dłużej. Taka sytuacja miała miejsce w Szklarach, w sumie niedaleko stąd. W miejscu, gdzie poszukiwano chryzoprazów. Niegdyś dwójka studentów zeszła do sztolni. No nie była w stanie wejść z powrotem pionowym szybem na górę, ale nikomu nie powiedzieli, dokąd się udają. Powyżej dwudziestu dni w takiej sztolni przetrwali, co robiąc? Przede wszystkim zlizując wodę ze skał i tym się za chwilę zajmiemy, no bo przecież woda to podstawa. Ale w pierwszej kolejności powinniśmy zadbać o coś zupełnie innego, mianowicie o światło. Jeżeli ja mam baterię w latarkach na wyczerpaniu, to muszę szybko pomyśleć nad źródłem światła, bo popatrzcie, co mnie czeka, jeżeli będę błądził w ciemności. Najpierw drobna demonstracja. Gaszę latarkę.
Ciemność całkowita. Popatrzcie, teraz widzicie mnie tylko dlatego, że jest malutka dioda tutaj w mikrofonie, więc możecie mnie zobaczyć przy dużym zbliżeniu. Natomiast ja nie widzę kompletnie nic. Teraz odwrócę kamerę, żeby była z mojej perspektywy. Proszę bardzo, to jest to, co ja widzę. Czerń, pustka, jakbym się znajdował pośrodku nicości. No i teraz odpalmy sobie światło i popatrzmy, co może znajdować się pode mną. Byłbym prawdziwym szczęściarzem, jeżeli wdepnięcie w coś takiego w całkowitych ciemnościach nie zakończyłoby się poważnym urazem, który by mnie tutaj po prostu unieruchomił. Trzy możliwe drogi. Którą wybrać? No to zależy od tego, czego aktualnie potrzebuję. Światło, mili państwo. Skąd je wziąć w takiej jaskini? Mam to krzesiwo, czy też zapałki, no ale nie mam czym palić. Muszę czegoś tutaj poszukać, więc tak czy inaczej muszę eksplorować całą tę sztolnię, jaskinię w poszukiwaniu czegoś na rozpałkę, dopóki mam światło. Przy okazji mogę się rozglądać za źródłem wody, więc warto, myślę, byłoby tutaj minimalizować czas potrzebny na wszystkie te działania, połączyć to w jedno i nasłuchiwać, czy gdzieś tutaj kapie woda, podążać w tym kierunku, no i jednocześnie po drodze szukać czegoś na rozpałkę. Więc słuchamy, czy coś tutaj kapie i idziemy przed siebie. Nie wiem, czy to słyszycie, ale przed chwilą tak kapnęło z tego tunelu i kapnęło z tego. Tutaj droga wiedzie w dół. Przygotowując się do eksploracji jaskini, na pewno trochę o niej poczytałem, więc wiem, że jest to jeziorko. Żeby znaleźć jeziorko, powinienem podążać w dół terenu. Jednocześnie będę wypatrywał, czy jest tutaj coś na rozpałkę. No, tutaj jest już dość nisko. Trzeba ugiąć kolana, liczyć na to, że nic się nie zawali. No i idę przed siebie. Podłoże jest gliniaste, mocno, łatwo się poślizgnąć i polecieć. Dobra, jest już trochę wyżej. Mogę się rozejrzeć. No i tak, kapanie rzeczywiście doprowadziło mnie do tutejszego jeziorka. Dość rozległego jak na warunki podziemne. Popatrzcie sami. Wody sporo. No i co? Czy ja ją mogę pić? Popatrzcie, co znajduje się tam dalej. Być może tego nie zobaczycie, być może wam Mały zoom tutaj podam. Ale to białe, drobne, na środku ekranu dokładnie, to są zwłoki nietoperza. Nie powinniśmy pić takiej wody bez uzdatniania, bez przegotowania, dlatego, że wypatrzyłem tutaj truchła nietoperzy, również odchody nietoperzy, a to już świadczy o tym, że mogą się tutaj znajdować niebezpieczne bakterie, wirusy w tej wodzie i w żadnym wypadku nie powinniśmy jej pić. Przygotowanie, jeżeli udałoby mi się tutaj rozpalić ogień, być może byłoby dobrym rozwiązaniem. Natomiast najlepszym rozwiązaniem w tej sytuacji jest zbieranie tej wody, która kapie ze skał. Ja wiem, że to są skały wapienne, a te skały z kolei są naturalnym filtrem. Ale to się nie tyczy przecież każdej sztolni, każdej jaskini. Trzeba wiedzieć, co eksplorujemy. To jest dosyć istotne, jakie skały się tutaj znajdują. Bo na przykład w Złotym Stoku ta woda mogłaby kapać i wypłukiwać arsen ze skał, który jest już trujący, służył do produkcji arszeniku. Więc wiecie, jak to wygląda. Zależy, po czym ta woda kapie. To nie jest tak, że zawsze należy zlizywać wodę ze skał. Tutaj akurat jest to bezpieczne i tym się zajmiemy. No tylko do czego ja mam tę wodę zebrać? Przecież mam tylko ten nieszczęsny nóż i krzesiwo, czy też zapałki, no nie wiem. Taki lekko myślący eksplorator, survivalowiec raczej nie ma przy sobie garnuszka, do którego mógłby zebrać wodę, ale może mieć pustą plastikową butelkę. My jednak przyjmujemy, że nie mam ze sobą nic, więc wiem już, gdzie jest woda, zapamiętuję drogę do niej i zaczynam szukać tych śmieci na rozpałkę, na zebranie wody. Muszę tutaj znaleźć wszystko, co może mi się przyzna, przydać, a co zostało pozostawione przez innych speleologów, poszukiwaczy, eksploratorów. To nie jest inscenizowany odcinek. Ja tutaj naprawdę będę szukał tego, co zostało pozostawione. Nic ze sobą dodatkowo nie wziąłem. Jak świat światem, eksploratorzy ściągają do miejsc niedostępnych. Więc z mojego punktu widzenia, tam gdzie miejsce niedostępne, tam rzeczy, które mogli pozostawić. A to może uratować mi życie, pozwolić przetrwać. Przede wszystkim ostrożnie, bo to nie są skały w górach, to nie jest stabilne na szlaku, tylko po prostu Wszystko luźne. I naprawdę jeden nieostrożny ruch może się posypać, możemy zostać tym nawet przysypani, więc naprawdę z wielką ostrożnością poruszamy się, badamy każdy krok, czy można w ogóle przenieść ciężar ciała na daną skałę, bo to nigdy nie jest oczywiste. I wiecie co? Ja już widzę tutaj jakieś śmieci, <laughs> więc dla mnie akurat to jest dobry znak, bo mogę coś tutaj znaleźć. No i jak żeby inaczej, puszka. Kolejna puszka, tym razem niezgnieciona, też może się nadać. Te białe smugi na sklepieniu mogą wyglądać niepokojąco, ale spokojnie, to są właśnie nacieki wapienne. Świadczą o tym, że spływająca tędy woda będzie zdatna do picia. Puszka jest w terenie zwykle <laughs> najlepszym naczyniem. W terenie, no w takim terenie jak ten, gdzie jest szansa na to, że ktoś coś zostawił. Dlaczego? Dlatego, że jest w miarę zamknięta. Mamy tylko jeden malutki otworek, więc ona prawdopodobnie w środku jest po prostu czysta. I nie ma się co bać tutaj <laughs> bakterii pozostawionych przez człowieka, bo ona już dłużej leży tutaj, więc na pewno tego typu zagrożeń już nie ma na tej puszce. Natomiast ona jest w miarę czysta w środku, nic tam się do środka nie dostaje, żadne zanieczyszczenia, nawet mechaniczne, no bo ona jest w miarę szczelnie zamknięta. Oczywiście jakieś ryzyko jest zawsze, natomiast yy, no właśnie, w survivalu nigdy nie jest sterylnie, nigdy nie jest tak, że nie ma żadnego zagrożenia. Natomiast taka puszka obcięta za pomocą kawałka szkła, które znalazłem, zebrana do niej woda, która spływa po wapiennej skale. Świetna sprawa. To jest woda, którą mogę już pić i nie muszę jej wcale gotować. Po co zatem ogień? Głównie po to, żeby zapewnić sobie światło w momencie, kiedy baterie padną. No i teraz chciałbym się tym zająć. Popatrzcie, podpory, które jeszcze trzymają skały. O Jezu, jak ta skała na tym się opiera, a to wygląda w ten sposób. Przepróchniałe całkowicie, niemądrze jest pod tym stać na pewno. Tu aż, o, no w ogóle popatrzcie na to. Tak więc to nie jest tak, że ta sztolnia jest bezpieczna, jeżeli chodzi o eksplorację.
Tutaj wszystko miejscami wisi, trzyma się na słowo honoru. Wala się pełno takich podpór leżących już na ziemi. Co wcześniej podpierały, które elementy sklepienia? Ciężko powiedzieć. No przecież to jest to, czego potrzebuję. Jest wilgotno, jest mokro, drewno również jest mokre. Teraz poziom trudności trochę wyższy. No powiedzmy, że mam to krzesiwo, mam zapałki, no ale jednak nie mam noża. Może się i tak zdarzyć. No szukam wtedy czegoś, co może mi ten nóż zastąpić. Ja znalazłem rozbitą butelkę. Ale jeżeli nie byłoby tu wcześniej żadnych eksploratorów, poszukiwaczy, to moglibyśmy wykorzystać to, co oferuje nam sama sztolnia, czy też jaskinia. Po prostu skały. Można wziąć sobie taki płaski kawałek, wziąć coś cięższego, czyli najprawdopodobniej drugi kawałek skały, przyłożyć, nie będziecie widzieć pewnie, i lekko to ociosać w taki sposób, żeby powstała ostra krawędź. Tu już jest taka lekko zaostrzona, jeszcze mogę to dodatkowo obłupać. Po prostu widzicie, to się łuszczy, odłamuje. I teraz tak to ściąć wszystko, żeby tutaj było w miarę ostro. Zaczynam zdzierać to drewno. Aż do momentu, gdy będzie suche. Być może będzie suche w środku. Jeszcze lepiej idzie szkłem, ale tutaj trzeba naprawdę uważać, żeby się nie zaciąć. Przydałyby się jakieś rękawice pozostawione przez eksploratorów. Robimy trochę tych wiórów za pomocą zbitej butelki. Widzicie, powstaje taka kubka. No i teraz w zależności od tego, co mamy, czy zapałki, czy krzesiwo, próbujemy. No, słabo. To jest właśnie ta wilgoć. Patrzcie, tu płomyczek powstał i zgasł za chwilę. Więc trzeba jeszcze głębiej się dobrać. Tym razem takie oto nacięcia z suchego już, mam nadzieję, drewna, głębiej położonego. Jest sukces, widzicie? To się pali.
Te wióry się palą. Powolutku, powolutku, ale jeżeli będzie tego więcej, na pewno się uda. Jest to płomień poza zapałką. Takie tea lighty to bardzo popularna metoda oświetlania sobie otoczenia na postoju. Tak postępują eksploratorzy, kiedy nie chcą marnować baterii w latarkach. Po prostu latarki są na czas postoju gaszone, odpala się takie mini świeczki i one dają światło. No właśnie, światło, które może nam się przydać, bo zarówno może oświetlać miejsce naszego posiedzenia, jak również może zostać zabrane, chociażby w puszce, tworząc lampion, który będzie oświetlał nam drogę. No ale oczywiście nie mamy takich tea lightów raczej przy sobie, no chyba że wzięliśmy zapas, no to wtedy jesteśmy uratowani. Ale jeżeli nie mamy, warto właśnie, powtarzam, eksplorować całą sztolnię czy też jaskinię i poszukać. Często są pozostawiane. Oczywiście to nie jest czyn godny pochwały, no ale w sytuacji kryzysowej śmieci mogą uratować życie, po prostu. Więc warto je zbierać, warto ich szukać. Niekoniecznie warto je pozostawiać. No ale dobra, dzisiaj tym się nie zajmujemy. Sprawdzamy, co my tutaj mamy. Wypalone tea lighty. Oczywiście nikt nowego nie zostawi. Wydłubię z tej świeczki resztki. I wszystko do jednej. Sama zapałka będzie troszkę działać jak knot w takim położeniu. Delikatnie. Niech się nadtopi. Czyż nie wspaniała rzecz? Teraz przydałaby się jeszcze puszka. Popatrzcie, ile wody w międzyczasie nakapało. No już dwa łyki były. Zabieram tę puszkę, nie będę zostawiał tutaj śmieci. A wezmę jeszcze jedną tak naprawdę, bo tutaj widziałem niedaleko i ona posłuży nam do zrobienia lampiona. No, miejscami jest naprawdę niebezpiecznie. No a stąd przyszedłem. Wylazłem tą wielką dziurą. Popatrzcie tylko, ile dodatkowych tea lightów znalazłem po drodze. Czyli mogę dalej topić, zlewać tutaj do środka i mam świeczkę, która posłuży na długo. No ale chcę mieć też taką przenośną, żeby mnie nie parzyła, więc zrobię lampion z puszki. No i mam tutaj kawałek szkła kolejny znaleziony. Po prostu go wbiłem. No i jedziemy w dół. Wspaniały dźwięk. Uważamy, żeby się nie pociąć przy okazji. I teraz robimy takie drzwiczki na dwie strony.
To już nawet wystarczy, no ale jeżeli by były te drugie drzwiczki, no to tam ładnie ten blask będzie też odbijało do przodu. Bo tak. O, patrzcie, nawet to mogę ręcznie zrobić. Powstanie taki też reflektor dodatkowo. Ten monsterek to był dość świeży akurat, bo właśnie coś z niego wylałem. No i mamy naszą świeczuszkę, nasz knot z zapałki. Coś się słabo zaczął palić, ale jak go pewnie przyciśniemy do, tutaj do wypełnienia, to będzie lepiej. Jeszcze możemy zasilić tę świeczkę dodatkową ilością paliwa. W ogóle teraz naokoło mógłbym wlać więcej tego paliwa, wsypać, zrobić knot porządny, no i lampion gotowy. Zasilany <laughs> cały czas tea-lightami, które można tutaj znaleźć. Bo jeżeli sztolnia czy też jaskinia jest przestronna, a ta jest, to naprawdę można chodzić i szukać tego po prostu. I dosypywać dodatkowego paliwa. No i mamy oświetlenie. Mała szansa, że znajdziecie się w sytuacji survivalowej w sztolni, w jaskini, w której nic nie będzie. W dzisiejszych czasach wszędzie są eksploratorzy. Jak zasypię, warto korzystać z tego, co niecnie pozostawili i nie chciało im się tego zabrać ze sobą z powrotem. Puszka oczywiście też się rozgrzewa, więc fajnie sobie jakiś patyk tutaj wbić. Czy cokolwiek innego, albo podstawkę z kamienia wziąć. Tutaj działa wyłącznie nasz lampion. Widzicie, ile światła daje. Oświetla wyłączoną latarkę, ścianę, więc jesteśmy w stanie zorientować się w terenie, zobaczyć, co znajduje się pod naszymi nogami. Po prostu wiemy, gdzie jesteśmy. Tak też ten lampionik się prezentuje. Popatrzcie. <laughs> Z naszym knotem z zapałki. Naprawdę sporo światła jak na takie amatorskie coś, a możemy dołożyć knotów, tylko że wtedy będzie się paliwo nasze zużywać szybciej. To oczywiście mogę z powrotem do tea-lighta powrzucać, albo po prostu rozbroić tego tea-lighta i zrobić tutaj jedną wielką świecę. Zatknąć tylko knot. Czy ten scenariusz jest fantastyczny i oderwany od rzeczywistości? Wyobraź sobie, że zasypuje się to wąskie przejście za mną. Możliwe? No jak najbardziej możliwe. Nie wygląda zbyt stabilnie. No a jest to jedyne wyjście z tej jaskini. Jedyne, innego po prostu nie ma. Na szczęście nie musiałem czekać w tej jaskini na ratunek. Wejście się nie zawaliło i mam nadzieję, że i wy nigdy nie będziecie zmuszeni do tego, ale warto wiedzieć. Warto wiedzieć, Czego będziemy potrzebować? Co warto sobie zapewnić już na miejscu? No bo tak, moglibyśmy się do takiej sytuacji przygotować, powiecie. Nóż, krzesiwo to jest taka podstawa, ale dobra, śpiwór, mata. No tak, ale jak to mówią, mądry Polak po szkodzie, prawda? I tak zawsze jest, że zazwyczaj, jeżeli ktoś się znajdzie w takiej sytuacji kryzysowej, to nie jest na nią przygotowany. I warto wiedzieć, jak improwizować, jak radzić sobie z tym, co znajdziemy na miejscu, żeby przetrwać. Najważniejsze będzie światło. Kiedy mamy światło, możemy zająć się już kolejnymi czynnościami warunkującymi przetrwanie, czyli następna będzie woda. Mamy światło, mamy wodę, zajmujemy się komfortem termicznym, bo będziemy chcieli jakoś odpocząć. Więc ogień, jeżeli jest to przestronna jaskinia, sztolnia i no po prostu się nie zaczadzimy, malutkie ognisko, naprawdę, nieduże. Jeżeli jest jakaś wentylacja, to tym bardziej warto. Co dalej? No ta izolacja od podłoża jest bardzo istotna. Nie na skałach, nie na mokrej ziemi, glinie, tylko właśnie z tych belek, które tam wszędzie leżały, można sobie stworzyć izolację, tylko trzeba je wyskrobać z tego, z tej mokrej wierzchniej warstwy. I to tyle. Czekamy na pomoc i miejmy nadzieję, że nadejdzie ona na czas. A tymczasem żegnam się z wami, zapraszam was na kanał Armyworld, gdzie testujemy sprzęt. I to by było na tyle. Do kolejnego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba wam się seria przygodowa, czy ją kontynuować. Czołgiem.